Będzie filmik o festiwalach?
5, 6, 7 i raz.
Pytacie mnie czasami, co należy robić na takim festiwalu tanecznym, bo wiecie, że jeżdżę sporo na festiwale i zaraz Wam wszystko powiem.
3, 2, 1.
Festiwal taneczny to jest miejsce, gdzie znajdziesz dziesiątki, setki, tysiące ludzi w jednej sali, którzy podzielają tę samą pasję do muzyki i do tańca.
We all danced one style. It was something between the Cuban and the crossbody, and nobody really knew what it was. And then the categorizing came and the divisions. And I think it's a tendency of the human mind to divide. But I hope tonight we can be as one. We go back to the source of salsa. We go back to Cuba.
To jest właśnie moment, kiedy możemy zobaczyć naszych idoli na żywo. Stanąć dosłownie 10 metrów od nich, zobaczyć, jak wyglądają, bo do tej pory słyszeliśmy na przykład tylko i wyłącznie ich głosy w słuchawkach albo w głośnikach. I wchodzą na scenę, widzimy, bawimy się razem z nimi nie tylko na koncercie, ale potem podczas imprezy również, ponieważ gwiazdy kubańskie, gwiazdy latynoskie bardzo lubią się integrować z ludźmi i to jest fantastyczne. Ale przede wszystkim zobaczyć ich na żywo, to jest to. I zaśpiewać ukochane hity wspólnie. Dodatkowo można usłyszeć, jak brzmi zdrobnienie w języku stosowanym. Nada, nadita de nada, nic, nic, niusieńko. Można potańczyć z nimi na scenie. To jest punkt każdego koncertu. Zaproszenie dziewczyn na scenę, które dodatkowo zrobią piękne taneczne show i sprawią, że sami muzycy łapią się za głowę. Pozdrowić DJ-a, podejrzeć, jak pracuje, podglądnąć, jakie ma płyty, jaką muzykę, a na następny dzień usłyszeć muzykę na żywo.
Van a poner de pie cuando vean este ritmo y van a través del ritmo.
Uczestniczyć w warsztatach afro i rumby z legendą tej muzyki i tej kultury to jest nie lada gratka dla wszystkich fanów właśnie tych stylów.
Usłyszeć, na czym to polega podczas warsztatów, a potem na koncercie doświadczyć tego i zobaczyć, jak robią to profesjonaliści. I znowu poczuć tę magię niesamowitą, płynącą z muzyki i z tańca.
Te la pasa pendiente a la gente, cuidado si te quema. Ponte pa' lo tuyo, que hasta tú tienes.
Obejrzeć przedstawienie Orishas na żywo.
Te la pasa pendiente a la gente, cuidado si te quema. Ponte pa' lo tuyo, que hasta tú tienes problemas. Caramba, tú te la pasas pendiente a la gente, cuidado si te quema. Ponte pa' lo tuyo, que hasta tú tienes problemas.
Oraz zobaczyć, jak prezentują się na scenie razem z zespołem Gwiazdy tańców kubańskich i afro. To nie jest choreografia, to jest freestyle. A potem zobaczyć na scenie swoją własną profesor, która była jedną z solistek zespołu, który właśnie przed chwilą zagrał koncert. Pewno spodziewaj się tego, że w pewnym momencie będą animacje i wszyscy będziecie się po prostu wygłupiać do muzy i się do niej świetnie bawić. Do tego stopnia, że impreza kończy się o 6 rano.
Mira, que dice que yo Mili Dani con la revés, la aplanadora de
Nowe buty taneczne? Czemu nie? Ale nawet jeżeli nie kupujemy, to przynajmniej można przymierzyć te cuda. A potem pójść i tańczyć. Chociaż trudno jest znaleźć czasami miejsce na parkiecie, to myślę, że każdy znajdzie warsztaty, na których będzie się świetnie bawił.
Farandulera que abre y cierra todos los lugares.
todos los lugares,
Y en esa vida su relación ya casi no vale.
nada le vale.
Él la invita a comer fabada y ella le dice que sí.
Que sí.
Jednego dnia koncerty afro, drugiego dnia impreza mambo, a parkiet kubański cały czas pełny.
Y él está trancado, ya no suelta.
Może najpierw tańczysz w szpilkach. Polecam każdej dziewczynie, natomiast przychodzi taki moment, kiedy trzeba zmienić obuwie na ciut wygodniejsze, ponieważ stopy już nie dają rady. I znowu 6 rano, śniadanie, czy może kolacja? Na warsztatach możesz podziwiać, ale możesz też tańczyć. A możesz najpierw podziwiać i tańczyć, albo najpierw tańczyć, a potem podziwiać. Bo na koniec często się podziwia i widać taki tłum osób, które stoją i nagrywają, bo potem w domu lubią wracać do tych filmików i oglądać. Chociażby Króla Mambo, który niecodziennie spotykany jest w Polsce. A jeżeli skończyły się warsztaty, a tobie dalej jest mało tańca i jeszcze przed imprezą mimo wszystko chcesz zrobić mały biforek, puść muzykę z głośników i zacznij tańczyć z innymi breka do kizomby.
Na każdym festiwalu masz szansę obejrzeć wszystkich artystów tańczących swoje pokazy. I te pokazy powinny być dla Ciebie źródłem inspiracji, motywacji do dalszej pracy, a nie przygnębienia.
Si te marea, se va.
Mambo. I said, when I say mambo, you say Mambo King!
With this lonely game we play.
Król mambo na scenie? W Polsce? Tak, to się zdarza. Prosto z Nowego Jorku. I owacje wszystkich artystów na stojąco. Tak właśnie wygląda festiwal taneczny i dokładnie to można, a wręcz powinno się robić podczas każdego festiwalu tanecznego. Spróbować dotrzeć do jego dna, spróbować wyciągnąć z niego jak najwięcej, a przede wszystkim świetnie się bawić.
7 i raz.